Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku polecanych modyfikacji do gry Jurassic World Evolution. Zanim przejdziemy do faktycznego materiału, chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować. Osiągnęliśmy pierwszy próg do wielkości, mianowicie mamy 50 subskrypcji na moim kanale. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że subskrybentów będzie jeszcze tylko bardziej przybywało, że będzie nas coraz więcej i że będziemy tworzyli coraz większą społeczność. Bez zbędnego przedłużania, szybkie intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Pierwsza prezentowana modyfikacja wprowadza bardzo zaawansowane możliwości rozbudowy terenu w naszym parku. Myślę, że doda to dosyć sporą ilość immersji, że będziemy mogli tworzyć, powiedzmy, swego rodzaju akweny, będziemy mogli tworzyć różne doły, różne góry, tylko i wyłącznie takie, jakie tylko będziemy mieli w widzimisię. Tak, wydaje mi się, że wszystkim taka modyfikacja była potrzebna, że wszystkim na pewno się przyda i że będziecie zadowoleni, mogąc korzystać z niej w taki sposób, jaki tylko właśnie sobie byście zapragnęli. O drugiej modyfikacji każdy z Was na pewno już świetnie słyszał. Oczywiście daje nam ona możliwość stawiania budynków z jednej, jak i z drugiej serii, z serii Jurassic Park oraz z ery Jurassic World w tym samym miejscu, w tym samym czasie, na jednej wyspie podczas jednej rozgrywki. Wydaje mi się, że takie połączenie budynków obok siebie daje nam bardzo szerokie pole do popisu, jeżeli chodzi o tworzenie naszego własnego parku rozrywki.
You make me move, you make me dance, you make my
Do trzeciej modyfikacji niezbędny będzie nam już program Reshade, można go pobrać sobie za darmo. Od razu na pewno Wam wyskoczy, jak tylko podacie samo słowo Reshade, także nie będzie problemu z jego instalacją, ponieważ mówimy teraz oczywiście o wgranym cieniowaniu do gry Jurassic World Evolution. Tak naprawdę wydaje mi się, że jedynym, a przynajmniej jedynym słusznym, jakie może się w tej grze pojawić, bo nie za bardzo psuje nam rozgrywkę, nie dodaje takiej cukierkowości, a poza tym możemy się później indywidualnie już później bawić tym programem i dostosowywać go do tego, żeby nasze oko się za bardzo w rozgrywce nie męczyło, a żeby efekt był zdecydowanie lepszy niż oryginalny.
Do wcześniejszej modyfikacji oczywiście nie może zabraknąć jeszcze modyfikacji, która całkowicie zmienia nam tekstury w większości obiektów w grze, mianowicie trawy, rośliny, budynki, wszystkie cegiełki, chodniki wyglądają z tą modyfikacją o niebo lepiej. Oczywiście Northfire's Realistic Textures wydaje mi się, że zrobił tutaj świetną robotę i jego projekt jest po prostu rewelacyjny i daje nam świetny efekt, jak połączymy to z Northfire Cinematic Reshade. Wszystko to łączy nam się naprawdę w bardzo fajną, immersyjną całość i mam nadzieję, że tak samo jak mnie przypadnie Wam do gustu.
You make my heart beat, beat super fast.
Na samym końcu, chociaż modyfikacja nie najgorsza, aczkolwiek również dodająca potrzebną nam immersję, a mianowicie zamienia ona niektóre drzewka, niektóre kamienie na takie, aby były bardziej pasujące do Parku Jurajskiego, wyrzuca te niepotrzebne i zastępuje je na przykład małymi leżącymi kłodami. Możemy sobie dodać wersję z liściami albo bez liści, możemy sobie dodać powalone drzewo iglaste, tak, które będzie naprawdę fajnie imitowało jakiś mostek. Widzicie to teraz na ekranie. Wydaje mi się, że taka modyfikacja była nam potrzebna. Kamienie, tak, no nie są to już tam jakieś tam malutkie jakieś płytki, nie są to jakieś pojedyncze kamulce, tylko faktycznie widać, że są to dosyć duże głazy, które również mogą bardzo fajnie nam upiększać wybieg naszych dinozaurów, mogą dodawać troszkę immersji. Wydaje mi się, że taka modyfikacja również była nam potrzebna. Jednak te oryginalne są troszkę, powiedzmy, słabe, a te, które możemy sobie tutaj wrzucić, zdecydowanie to wszystko zmieniają. To by było na tyle w tym materiale, to była moja topka. Mam nadzieję, że Wam się przyda, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję moim subskrybentom za tak ciepłe przyjęcie w tym miesiącu. Tak ledwo się tutaj pojawiłem i od razu mam tylu odbiorców. Bardzo mi z tego powodu miło, mam nadzieję, że będziemy tworzyli jeszcze większą społeczność. Dlatego pamiętaj, mój drogi przyjacielu, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zostaw subika, koniecznie, na pewno nie ominiecie więcej kontentu z gry Jurassic World Evolution. Kto wie, może zaczną wpadać tutaj również jakieś ciekawostki z filmów. Już niedługo premiera nowej części Jurassic World Dominion. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, żeby się to znowu nie przesunęło. Tak czy owak, ja Was zapraszam do mojej playlisty z kampanii. Tak samo jak zaraz będziecie tutaj gdzieś się będzie Wam wyświetlał odnośnik do tego, jak te wszystkie modyfikacje zainstalować. Będę się z Wami żegnał. Subik, łapka w górę mile widziane. Na razie, trzymajcie się. Piąteczka.